Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o najmłodszym pokoleniu pacjentów zgłaszających się do gabinetów medycyny estetycznej. Kiedy miałam trzynaście lat i na świat przyszła Agnieszka, moja kuzynka, zupełnie nie przypuszczałam, że będę lekarzem, że będę zajmowała się medycyną estetyczną, a scenariusz, w którym Agnieszka siedzi na fotelu jako moja pacjentka, a ja jako lekarz, e, zupełnie nie mieściło się w mojej głowie. I trzynaście lat to z jednej strony niewiele, ale z drugiej strony bardzo dużo, jeżeli chodzi o nasze potrzeby. Jeżeli chodzi o potrzeby kobiet w moim wieku i kobiet starszych w wieku naszych mam i naszych babć. Agnieszka ma dwadzieścia cztery lata i możecie powiedzieć, co ona w ogóle może chcieć od swojego wyglądu. Idealne rysy twarzy, a jednak tutaj przyszła. I pokolenia są różne i nasze potrzeby są różne. Pacjenci pokolenia Agnieszki są dużo bardziej świadomi ideałów, kanonów piękna. Szczególnie Agnieszka, która jest studentką Akademii Sztuk Pięknych, zna się na idealnych proporcjach. Na pewno osoby w tym wieku charakteryzują się dużo większą krytyką względem swojego wyglądu, co z pewnością wywołane jest narażeniem na bardzo dużą ilość swojego wyglądu, swojego odbicia w mediach społecznościowych. I to, z czym do mnie dzisiaj zgłosiła się Agnieszka, to utrata już nieidealnej linii żuchwy. I oczywiście powiecie, że ona prawie jest idealna. Natomiast to, co pokazała Agnieszka, prosząc mnie o ten zabieg, to jest niewielka ilość podwójnego podbródka. I to, co ja dzisiaj zaplanowałam, żeby podkreślić tą linię żuchwy, to praca w okolicy kąta żuchwy, tak żeby troszeczkę wymodelować tą linię żuchwy. Będziemy też pracować w okolicy brody, żeby spowodować jej wyciągnięcie do dołu i przyśrodkowo. Nie do końca podobają mi się te mody na trójkątną linię żuchwy, dlatego tak nie będziemy pracować. Natomiast myślę, że delikatne zwężenie brody o pół centymetra i nadanie jej minimalnie bardziej trójkątnego, trójkątnego kształtu spowoduje, że ta linia żuchwy będzie bardziej zarysowana. Zaczynamy.